Szczęść Boże, witajcie w kolejnym odcinku naszych rekolekcji po prostu o Bogu na Ewangelia po katolicku, na Facebooku, Instagramie, na Spotify i oczywiście na YouTubie. Kolejny temat, który dzisiaj podejmiemy w ramach rekolekcji po prostu o Bogu, czyli rekolekcji opartych o youcat dane nam przez papieża Benedykta szesnastego, czyli katechizm dla młodzieży. Taki temat trudny dosyć, o cierpieniu, umieraniu, o grzechu, czy Bóg chciał upadku człowieka, chciał grzechu, też o grzechu pierworodnym, czyli temat bardzo burzliwy. No i dlaczego o tym grzechu? No myślę, że o, o skłonnościach do zła to w Wielkim Poście bardzo warto powiedzieć, a zwłaszcza w takim trudnym czasie, jaki przeżywamy teraz. Będą to pytania od sześćdziesiątego szóstego do siedemdziesiątego, więc zachęcam do tego, żeby obserwować też sobie w waszych youcatach. Jak nie macie youcata kupionego, to można zamówić sobie taki youcat albo po prostu go ściągnąć w P D F-ie z internetu. Też jest taka możliwość. Pytanie pierwsze, czy plan Boży zakładał, że ludzie będą cierpieć i umierać? Papież Benedykt szesnasty nam odpowiada, że Bóg nie chce, żeby ludzie cierpieli i umierali. W pierwotnym zamyśle Boga przeznaczeniem człowieka był raj, życie na zawsze i w pokoju między Bogiem, ludźmi i ich środowiskiem, między mężczyzną i kobietą. Zobaczcie, jak widzimy, to nawet ktoś opisywał ten, pamiętam na wykładach w seminarium, ten grzech pierworodny. Tu z jednej strony, zobaczcie, najpierw jest ten grzech, który najczęściej mówimy ten grzech, tak, że Adam i Ewa zostali skuszeni przez diabła, dokładnie sama Ewa, potem daje owoc z drzewa, o żadnym jabłku tam nie ma mowy, tam jest mowa o owocu, więc też to jabłko czasami tak tutaj mamy tak symbolicznie, ale wiemy, o co chodzi. W każdym razie ta scena, ale grzech pierworodny to nie tylko opis tego nawet, bo zobaczcie, potem jest opis zabicia Abla poprzez Kaina. Kain zabija swojego brata. A potem kolejny etap rozprzestrzeniania się grzechu, nie tylko już bratobójcza walka, ale też potem ten grzech rozlewa się na cały świat, czyli te pierwsze rozdziały Księgi Rodzaju pokazują rozprzestrzenianie się grzechu. Oczywiście ten pierwszy moment to był takie bezpośrednie skuszenie przez demona Ewy i Adama tak naprawdę, bo oni też tam, Adam też musiał być obok tej Ewy w tym momencie, skoro zaraz mu dała ten owoc. Ale też widzimy, że grzech to nie tylko między Bogiem, ale też między ludźmi nawzajem i całymi społeczeństwami. A Pan Bóg chciał harmonii, harmonii takiego, takiej jedności opartej nie na jakichś takich układach, nie tylko na jakimś tam tylko zewnętrznych rzeczach, ale na autentycznej jedności między ludźmi. Na prawdzie, na tym, że ludzie się wzajemnie przyjmują. Zobaczcie, co by było, gdyby każdy z nas tak naprawdę sobie postanowił, że teraz od początku, od tego momentu będę kochać. Autentycznie nie w ogóle nie będę szukał siebie, swoich tylko dogodnie, ale będę autentycznie kochał. Oczywiście też pragnę być kochany, jakby każdy tak rzeczywiście to przyjął, każdy w taki sposób żył, rzeczywiście mielibyśmy raj na ziemi, ale ponieważ nie ma takiej idealnej harmonii między nami, jest, jest w nas grzech, mamy skłonności do zła i dużo tego zła czynimy nawet wobec najbardziej ukochanych wobec nas osób, potrafimy stać się potworami i strasznymi osobami, to dlatego tutaj między nami nie ma tej jedności. Nawet ta walka między mężczyzną i kobietą, tutaj też właśnie Bóg chciał tej harmonii. Mówiliśmy sobie o tym w poprzednim odcinku, jak Pan Bóg nas stworzył po to, żebyśmy się wzajemnie uzupełniali. A niestety jest tak, że mężczyzna z kobietą rywalizują, wzajemnie się wykorzystują, krzywdzą, każdy oczywiście na inny sposób. Tego Pan Bóg nie chciał. I oczywiście też ze środowiskiem, żebyśmy byli w jedności. I nawet takie mówi o harmonia wewnętrzna, to jest taka jedność z Bogiem, ze samym sobą, z ludźmi innymi i ze środowiskiem. To jest taki ideał, który byśmy chcieli osiągnąć, za którym tęsknimy też. I jak mówi dalej youcat, czasami czujemy, że jak życie powinno wyglądać, jacy powinniśmy być, ale w rzeczywistości żyjemy niepogodzeni sami ze sobą. Zobaczcie, lękamy się i nie kontrolujemy naszych namiętności. Utraciliśmy pierwotną harmonię życia ze światem i ostatecznie z Bogiem. W Piśmie Świętym przeżywane w dziejach doświadczenie tego wyobcowania wyraża się pod termin, za pomocą terminu upadek, ponieważ wkradł się grzech, Adam i Ewa musieli opuścić raj, w którym żyli w harmonii ze sobą i z Bogiem. Trud pracy, cierpienie, umieranie i pokusa grzechu są znakami upadku raju. O grzechu pierworodnym zaraz sobie jeszcze powiemy, skąd też te przesłanki, to trudny temat, też przez wielu nawet może kwestionowany. W każdym razie to, co widzimy po owocach ich poznacie, więc grzech pierworodny poznajemy po owocach, ten brak harmonii, te wzajemne walki między nami, napięcia, które są na świecie, nigdy tego nie będzie. Nawet to, co widzimy, jakieś wojny gospodarcze. Czasami sobie tacy prosty ludzie, którzy tam żyją sobie blisko Pana Boga, myślą, czemu ci ludzie jakoś tam walczą, po co te wojny, po co to wszystko jest? No właśnie, tak jakieś pokusy są rządzenia, rządzenia światem, nie? Władza nad ludźmi, co było w tych wszystkich wojnach, nie? Myślę, że niestety, i to musimy być tego świadomi, to nie skończyło się. My żyjemy w takim, żyliśmy do tej pory w takim przeświadczeniu, że wszystko się ułożyło, że już nasz świat nie dotykają żadne kataklizmy, no może zdarzały się jakieś czasami tam mniejsze lub większe wojny, nie było czegoś takiego jak wojna światowa, nie? Teraz przeżywamy taki dosyć trudny czas, gdzie zobaczyliśmy, że ten świat, w którym żyliśmy, jednak się załamał w pewnym sensie, że już nie jest tak, jak było i raczej już tak nie będzie. Nie wiemy, jak będzie teraz, nie? To jest y, też wielu z nas żyje w lęku, ale to właśnie, że trzeba zobaczyć, że y, to chyba mówił też Jan Paweł drugi, z tego co pamiętam, że wolność i pokój to nie jest coś, co się tylko ma raz na zawsze. To trzeba stale zdobywać, stale wyry- wyrywać ze swoich serc to, co jest źródłem grzechu, to, co jest źródłem niepokoju, to, co jest źródłem kłamstwa, nienawiści, walki.
Wtedy możemy zbudować prawdziwy świat. Musimy go nieustannie budować, cały czas wymagać od siebie. Mamy tutaj kilka, kilka fragmentów, jak zawsze, ze świętych. Święty Jan Chryzostom, ojciec i doktor Kościoła, żyjący na przełomie czwartego i piątego wieku, powiedział, że straciliśmy raj, ale zyskaliśmy niebo, dlatego zysk przewyższa stratę. To będzie mowa o tym, kiedy powiemy sobie, czy właśnie, no bo Pan Bóg na grzech się zgodził, ale no właśnie, czy to, co otrzymaliśmy, nie jest czymś więcej? Właśnie, straciliśmy raj, ale mamy więcej. Jeszcze doskonalsze było dzieło odkupienia niż dzieło stworzenia, jak mówi jedna z prefacji mszalnych. Kardynał Michael von Faulhaber, arcybiskup Monachium i Fryzyngii, powiedział kiedyś takie słowa, że ludzka słabość nie może sprzeniewierzyć się planom Bożej Wszechmocy. Boski budowniczy da sobie radę także z upadającymi kamieniami. Bardzo ciekawe, upadające kamienie. Myślę, że czasami czujemy się takimi upadającymi kamieniami. Jeszcze święty Augustyn, Boże, od Ciebie się odwrócić znaczy upaść. Do Ciebie się odwrócić znaczy powstać. Trwać w Tobie oznacza mieć pewne wsparcie. Nie pewne, że tam, a pewne wsparcie, tylko pewne w sensie, że takie stateczne. I dalej, co to jest grzech? Kochani, kochani, grzech polega na odrzuceniu Boga i Jego miłości. Przejawia się to w lekceważeniu Jego przykazań. Grzech to coś więcej niż błędne zachowanie, właśnie, bo czasami tak sobie myślimy, że ktoś tam popełni jakieś coś inaczej mm, zrobił niż trzeba i to jest grzech. Nie zawsze to, co jest błędnym zachowaniem, jest grzechem. Grzech jest czymś dużo więcej niż to błędne zachowanie. Czasami sposób zachowania jest ustalony w danym momencie. Nie wiem, mamy tak jak mamy sposób ubierania się, tak dress code, no to mamy jak mamy się ubrać, no i to jest ustalony jakiś sposób ubierania czy zachowania w danym miejscu, w danej grupie społecznej. To można zmieniać, a grzechy to jest, nie jest coś oparte o ludzkie zasady, tylko o zasady wpisane przez Boga w ludzką naturę. Więc to jest coś więcej. I nie jest to również psychiczna słabość. Coś głębszego. Więc co to jest grzech? W swojej najgłębszej istocie każde odrzucenie czy też niszczenie czegoś dobrego jest odrzuceniem całkowicie, całkowicie dobra, odrzuceniem Boga. Grzech, widzicie, więc to nie jest związane z psychiką czy z zachowaniem, ale jest to związane z wartościami. Dobro i zło. Niestety dzisiaj, ponieważ jest to duchowo, duchowa wartość, tacy, takie neomarksistowskie podejście odrzuca pewnie takie kategorie jak dobro i zło, że takie coś nie istnieje, tylko co jest użyteczne lub nieużyteczne, albo co jest praktyczne lub niepraktyczne. Jeżeli w taki sposób patrzymy na grzechy, to dlatego się nie ma co dziwić, że ktoś tam stwierdził, a w jakimś tam kraju uchwalono na przykład, nie wiem, aborcja, że jest dozwolona, czy na przykład coś innego jest dozwolone, nie? I to stwierdzono, bo tak jest praktycznie, albo eutanazja, czy coś takiego, nie? W każdym razie To nie jest kwestia naszych ustaleń, grzech. To jest coś, co jest, odrzu- co jest wpisane w naturę. I nasze ludzkie sumienie potrafi rozpoznawać dobro i zło nie w sposób doskonały. Cały czas musimy je kształtować, musimy je nad nim pracować, bo też jest obarczone przecież skutkami grzechu pierworodnego, też jest upadłe czasami, więc należy nad tym pracować. Dalej więc, jak pisze katechizm, grzech w swym najgłębszym i najstraszniejszym wymiarze jest odłączeniem się od Boga, a tym samym odłączeniem się od źródła życia. Dlatego śmierć jest również skutkiem grzechu, o tym mówią też Pismo Święte. Dopiero dzięki Jezusowi poznajemy głębię grzechu. Jezus dokonał, doznał odrzucenia Boga na swoim własnym ciele. Przyjął śmiercionośną siłę grzechu, żeby ona nas nie spotkała. Dokonało się zbawienie. To, co Jezus woła na krzyżu. On stał się grzechem. Zresztą tak się, jak się to dzisiaj wpisuje w dzisiejsze czytania w ogóle. Dzisiaj to chyba jest przecież o tym, czy wczoraj, już nie, nie pamiętam. W każdym razie o tym wyniesionym na palu wężu yy, i też po, po, po pokazanie jako krzyża Chrystusowego, nie? Mówiłem wam to w co tam trzy minuty, że Chrystus stał się grzechem dla nas. Przyjął na wszystkie nasze syfy świata, po prostu nasze największe grzechy, największe podłości i stał się tym wręcz, tak? Wszystko wchłonął jakby w siebie, nie? I dlatego można powiedzieć, że tak wołał tak, takie wielkie ciemności, nie? To, to, to jest nie, nie do wyobrażenia w ogóle. My sami nie potrafimy tej ciemności nosić w sobie, a co dopiero Pan Jezus musiał wszystko. Ja sobie czasami pomyślę o jakichś tam grzechach na świecie, jak ktoś kogoś krzywdzi, to już mi się słabo robi, jest to dopiero poznać wszystko dokładnie, z każdą po prostu największą perfidią niektórych grzechów i On to wszystko wziął. Tak nas bardzo ukochał. Niesamowite rzeczy. Ale pamiętajmy, że jak to mówi list, znaczy mówi święty Paweł w swoim liście, pisze do Rzymian, gdzie natomiast rozpowszechnił się grzech, tam obficie rozlała się jeszcze łaska. I to jest naprawdę, doświadczyłem tego nieraz, że nim bardziej upadam, tym Pan Bóg bardziej mnie wyciąga z grzechów i czasami nawet się wydaje, to jest, chociaż to jest złe myślenie, że warto było zgrzeszyć, ale są takie sytuacje w życiu, że kiedy doświadczysz tego, że Pan Bóg cię wyciąga z grzechu, to myślisz sobie, kurczę, dobrze, że ten grzech się zdarzył, bo gdyby nie to, to by nie było tak dobrze, jak jest teraz. No tak czasami jest, ale to nie dlatego, że dobrze, że zgrzeszyłeś, tylko tak bardzo obficie rozlała się łaska, że to, co dostałeś nowego, okazuje się, że jest dużo, dużo lepszego niż może było ten, byłoby na początku bez grzechu. No, wielka tajemnica wiary to dla nas też można powiedzieć. Tu mówi też francuski pisarz Leon Bloy, chyba tak się to czyta, najgorsze nie jest popełnienie wykroczenia, lecz niedopełnienie dobra. Ciekawe, zobaczcie, my czasami koncentrujemy się na tym, żeby nie popełniać zła, a zapominamy o tym, żeby czynić dobro. I pisze dalej, które mogłoby się stać. Istnieje grzech zaniedbania, też jest w naszym No, jak mówimy, zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem, zaniedbaniem. To też w ogóle zostało dodane w nowej liturgii, bo z tego co pamiętam, to kiedyś było bez tego. Ten, to jest ważne odkrycie zaniedbania dobra, który jest niczym innym jak niemiłością. Niemiłość w ogóle, fajne słowo. Znaczy nie fajne, ale bardzo takie pojemne też yy, treściowo. A nikt o jego popełnienie się nie oskarża. No właśnie, my, a może się oskarżamy, warto przemyśleć w naszym rachunku sumienia wielkopostnym, na ile z niemiłości się spowiadamy, ile zaniedbałem dobra, ile mogłem zrobić dobrego, nie? Dla kogoś drugiego, mogłem uśmiechnąć się do kogoś na przykład, nie? I w tym momencie dzięki temu yy, dużo lepiej ta osoba się czuje i w tym momencie się do nas też uśmiecha i wiele radości wpływa w jej serce, więc nie zaniedbujmy tego uśmiechu, zwłaszcza w tym trudnym czasie. Yy, Jak to z grzechem pierworodnym było? Co mamy wspólnego z upadkiem Adama i Ewy? Właśnie, co nam do tego? To oni zgrzeszyli, a ja mam ponosić konsekwencje. No właśnie, grzech we właściwym sensie jest ponoszoną osobiście winą. No właśnie, a co to znaczy grzech pierworodny? Bo myślę, że tutaj tego nie rozumiemy. Nie oznacza osobistego grzechu, lecz uwaga, kondycję ludzką pozbawioną pierwotnej świętości i sprawiedliwości, z jaką rodzi się każdy człowiek, zanim jeszcze zgrzeszy z własnej woli. Czyli chodzi o to, że grzech pierworodny to jest jakbyśmy mieli, oni jak zostali stworzeni, niepokalani. Ewa była niepokalana w ogóle kiedyś, to wam kiedyś mówiłem w naszych, naszych nagraniach o Maryi. Więc Ewa była niepokalana i Adam byli niepokalani święci, zjednoczeni z Bogiem, jaśniejący Bogiem. I po prostu ta natura ludzka przez to, że oni upadli, odeszli i wybrali zło, pękła, nadpękła. I my już to mamy, to tak jak w genach, jak coś się już w genotypie zepsuje, to to jest przekazywane dalej pewne rzeczy, nie? Taki duchowy genotyp w nas jest, skłonność do grzechu. Na tym polega grzech pierworodny i po skutkach tego widzimy. Odnośnie do grzechu pierworodnego mówi Benedykt szesnasty, który właśnie też poświęcił dużo swojego czasu na badanie tej kwestii. Myślę, że dobrze, dzięki Bogu, że Benedykt się tym zajął, bo, bo któż by to lepiej ogarnął niż on sam. Należy wiedzieć, że wszyscy nosimy w sobie krople trucizny tego myślenia, które zostaje obrazowo przedstawione w Księdze Rodzaju. Kropla trucizny myślenia z Księgi Rodzaju. Człowiek nie ufa Bogu. Skuszony słowami węża podejrzewa, że Bóg jest konkurentem, który ogranicza naszą wolność i że dopiero wtedy jesteśmy w pełni ludźmi, gdy odstawimy Boga na dalszy plan. Człowiek nie chce swojego istnienia i pełni życia otrzymać od Boga i przez to, że tak czyni, zawierza się kłamstwu zamiast prawdzie i tym samym opiera swoje życie na pustce, na śmierci, powiedział papież Benedykt szesnasty ósmego grudnia w uroczystość Matki Bożej Niepokalanie Poczętej.
w dwa tysiące piątym roku. Genialna myśl. Wróćcie do niej, otwórzcie youcat, sześćdziesiąty ósmy punkt. Nic więcej, nic, nic dodać, ja już więcej tutaj ja rozkładam ręce. Benedykcie, jesteś mistrzem. Rodzaju trzy, cztery, pięć mówi tak, jeszcze to jest cytat z Księgi Rodzaju. Odparł wąż kobiecie, gdy zjecie ten owoc, otworzą się wam oczy i staniecie się jak Bóg. To jest ta kropla nieufności, trucizna tego myślenia, kropla trucizny tego myślenia, też która została w nas. Jakoś nie ufamy Bogu, zostało to w nas. Mamy takie, mimo tego, że wiemy, że spełnią miłości, to jakoś uciekamy przed Nim. I to też nawet, żeby też się też nie obciążać tym, że nie wiem, czasami jakoś mamy, ja Panu Bogu nie ufam, bo ja się boję Pana Boga i w ogóle, nie? I jakoś takie coś. I czasami się o to bardzo obwiniamy. Też yy, nie chodzi o to, że mamy w tym trwać, ale uświadomić sobie warto, że to, że tak mam, to dlatego, że mamy grzech pierworodny. Każdy tak ma. Naszym celem jest odkryć miłość Pana Boga, wejść w tą miłość, zawierzyć się jej i nie bać się tego, że, że jak oddam się całą wolność Panu Bogu, to utracę swoje człowieczeństwo. Nie będę właśnie najbardziej człowiekiem. I nie bój się tego, że się boisz Boga. Nie bój się tego, że czasami lękasz się do Niego przyjść, że nie potrafisz Mu zaufać, że czasami ci to nie wychodzi. Tak po prostu mamy, bo mamy grzech pierworodny i to jest elementem ludzkiej kondycji, tej po grzechu. Maryja tak nie miała. Maryja była ufna wobec Boga. Zobaczcie, jak Maryja przychodzi z ufnością, kiedy Archanioł przychodzi do niej w zwiastowaniu. Jest ufna wobec Boga, bo była bez grzechu pierworodnego. Dobra, tyle na ten temat. Może jak chcecie, do tego wrócimy jeszcze. Czy więc przez grzech pierworodny jesteśmy zmuszeni do tego, by grzeszyć? Pyta dalej podchwytliwie nas youcat. Nie, ale człowiek jest głęboko zraniony przez grzech pierworodny i skłonny do tego, by grzeszyć. Z Bożą pomocą jednak jest zdolny do czynienia dobra. Nie musielibyśmy grzeszyć już nigdy, jak mówi dalej katechizm. W rzeczywistości jednak wciąż grzeszymy, ponieważ jesteśmy słabi, błądzimy i targają nami pokusy. Poza tym grzech z przymusu nie byłby grzechem, ponieważ ten zawsze się wiąże z wolną decyzją. To jest ważna też kwestia rozeznania. To było przy naszej serii siedem Wspaniałych, którzy są nowi, zapraszam do tej serii siedem Wspaniałych na YouTubie. Można słuchać. Na razie przerwaliśmy z racji na naszą rekolekcję, ale wrócimy do niej oczywiście. Eee, grzech jest w tym momencie, gdy mamy wolną decyzję, kiedy to się decydujemy. To jest właśnie najgorsze w grzechu w ogóle, że ktoś wybiera, świadomie wybiera zło, nie wybiera Boga. No, na, grzech jest największy naprawdę upadkiem człowieka, największą degradacją naszego człowieczeństwa i, i, i piękna człowieka. I Hermann Hesse, niemiecki pisarz, e, powiedział takie słowa moralne, albo napisał, skoro był pisarzem. Moralne zachowanie w stosunku do świata jest możliwe i pożądane tylko wtedy, gdy przyjmie się cały ten chlew życia, współwinę za śmierć i grzech, krótko cały grzech pierworodny i zrezygnuje się z dostrzegania winy zawsze jedynie w innych.
Tak, to widać też w modlitwach starotestamentalnych wielkich świętych, którzy mówili, jestem tak samo nieczysty jak ten pokolenie, do którego należę. Nie, oni się nie, nie wyłączali ze świata. Jestem tak samo grzeszny jak reszta świata. Boże, oczyść mnie, daj mi świętość. Na tym to polega. Jak Bóg odciąga nas od tej skłonności do zła? To ostatnie pytanie dzisiaj. Bóg nie przygląda się, jak człowiek na zasadzie reakcji łańcuchowej przez grzech stopniowo niszczy samego siebie i swoje otoczenie. To jakby matka patrzyła, że dziecko tam, nie wiem, sobie dotyka palnika i, i, i się parzy, nie? I nic nie robi, nie? Posyła nam Jezusa Chrystusa, Zbawiciela i Odkupiciela, który wyzwala nas z mocy grzechu. Może nikt nie może pomóc. To zdanie nieraz wypowiadane przez ludzi nie ma już więcej prawa bytu. Gdzie człowiek upada przez swoje grzechy, tam Bóg Ojciec posyła też już swojego Syna. Skutkiem grzechu jest śmierć. Skutkiem grzechu jest jednak także cudowna solidarność Boga. Ciekawe, zobaczcie, skutkiem grzechu jest cudowna solidarność Boga, który posyła nam Jezusa jako, pra- jako przyjaciela i Zbawiciela. Dlatego grzech pierworodny nazywa się też Felix Culpa, szczęśliwa wina. O szczęśliwa wina, skoro ją zgładził tak wielki Odkupiciel. Tak będziemy Wigilię Paschalną śpiewali. Szczęśliwa wina, zgładził ją wielki Odkupiciel nasz Pan Jezus Chrystus. Już niedługo święta paschalne. Może będziemy przeżywać je troszeczkę inaczej. Tu na Ewangelii po katolicku też zapraszamy na transmisję naszych liturgii, ale też możemy doświadczyć mocy zmartwychwstania, bo Chrystus jest, skoro przezwyciężył i, i śmierć, i kamienie te zamknięte, jest też w stanie przezwyciężyć te odległości nasze od kościołów i też zmartwychwstać nas. Myślę, że wielu ludzi też, czasami starszych, podeszłych wiekiem, już nie może uczestniczyć w tych liturgiach. Czasami nawet nie mieli może ci ludzie możliwości e, transmisji. Kiedyś ludzie byli przecież prześladowania chrześcijan. Nie zawsze to dało się wszystko tak celebrować i, i na przestrzeni wieków różne były te Wielkanoce. Ta w tym roku będzie też inna pewnie, ale Chrystus też zgładził wielką winę naszą i jeszcze większe jest, tak jak mówiłem, dzieło naszego zbawienia, odkupienia niż stworzenia. Na koniec jeszcze cytaty, cytaty, cytaty. Tutaj dwa cytaty damy sobie na koniec. Clive Staples Lewis, już cytowany przez nas, lubiany autor opowieści z Narnii i nie tylko, powiedział takie słowa, to wielki, zobaczcie, jaki pisarz, skoro takie rzeczy fajne pisze. To jeden z powodów, dlaczego wierzę w chrześcijaństwo. To religia, której nie można sobie by wymyślić. No właśnie, patrzymy na to, co się... To jest tak sprzeczne, co Pan Bóg zrobił dla nas. Tak, to jest taki... Po ludzku jest to tak Nie, nie do pomyślenia, że Bóg tak bardzo właśnie, jak daleko poszedł Bóg, napisał święty Jan Paweł drugi. Jak daleko poszedł Bóg. To pamiętam, lubię ten cytat, bo on jest tak, jak jest końcówka tego filmu Karol, człowiek, który został papieżem, jak się tam ubiera już papieskie, papieskie stroje, to właśnie te słowa padają. Daleko poszedł Bóg. Dalej i zgorszył po prostu swoją miłością, jak bardzo ukochał człowieka, nas, nędznych i w ogóle kto by się nami takimi zajął, taką często zakrwawioną szmatą, kto by się zajmował tym, a on ją bierze w swoje ręce, obmywa i staje się bielsza niż śnieg i niż biała wełna. To jest miłosierdzie Boga. Święty Bernard z Clairvaux powiedział, to ostatni cytat na dzisiaj, jak ręce Chrystusa przebiły na, krzy- na krzyżu gwoździe, tak przybił do krzyża nasze grzechy. I dziękujmy za to Chrystusowi. Pamiętajcie, Wielki Piątek, jeszcze o tym będę pewnie mówił. Hmm, oczywiście będziemy przeżywać wielki ból, bo Pan Jezus umiera, umiera, ale to, co powinniśmy też kształtować w sobie w tej pobożności Wielkiego Piątku, to to, żeby patrzeć, że to jest wejście do chwały Chrystusa. My oddajemy cześć Chrystusowi, wiemy, że to jest z miłości do nas i dzięki temu mamy nasze odkupienie. Pan Jezus bardziej mu zależy, żebyśmy cieszyli się z tego, co dla nas zrobi, przyjmowali to zbawienie, niż nad nim płakali. Owszem, to jest też potrzebne, bo to kruszy nasze serca nad naszymi grzechami i po to jest, ale mówi, nie płaczcie nad sobą, ale nad wami, nad waszymi dziećmi. Nie patrzcie nade mną, tylko nad wami, nad waszymi dziećmi. Więc nie tyle chodzi o to, żeby cierpienia Chrystusa nas nad nimi się, bo czasami są takie kazania pasyjne, nie? Teraz może nie mam okazji ich słuchać w tym roku, ale czasami takie kazania pasyjne są właśnie, żeby pokazać jak tego, po prostu żeby ci ludzie wyszli z tego kościoła po prostu ledwo żywi, bo, bo o tych torturach się nasłuchali. To ma jeden, jeżeli to ma cel do tego, żeby nas odkryć, że to oznacza miłość Boga, że On, że to prowadzi nas do tego, żeby przyjąć Pana Jezusa, to dobrze. Nie po to mamy to słuchać, żeby się straszyć, nie po to, żeby się przerażać jeszcze bardziej, ale jeszcze bardziej zaufać Chrystusowi. On już nie cierpi, On już jest w chwale. To już się dokonało, zbawienie się dokonało i zresztą pierwotnie przedstawiano krzyż Chrystusa jako chwalebny. Tak też święty Jan pokazuje, można powiedzieć, że porównany jest, można powiedzieć, ukrzyżowanie Chrystusa do wstępowania na tron. Taką ceremonię tronową pokazuje, wstąpienie na tron, więc, więc Chrystus jest królem na krzyżu i tak nawet pierwsze krucyfiksy, zanim takie wprowadzono, takie Pana, Pan Jezus taki bolejący był, Chrystus przedstawiony na krzyżu jako król chwalebny, zwyciężający z taką chwałą też, bo, Chryst, bo krzyż jest naszą chwałą i dzięki, my się chlubimy krzyżem naszego Pana Jezusa Chrystusa. Dlatego może tego dzisiaj nie rozumiemy, bo nam się krzyż tylko kojarzy z cierpieniem. To takie może jest taka pobożność nasza, pewnie i piękna i kochamy Pana Jezusa w tym wszystkim, I dlatego gorzkie żale też tak może ten... A może niektórzy gorzkich żali nie rozumieją, bo, bo tylko taka boleść. Nie, my w tym wszystkim chcemy odnaleźć miłość Boga do nas i przyjąć tę miłość i żyć tą miłością i głosić nią dalej. Niech cały świat usłyszy radosną nowinę o tym, że szczęśliwa wina, bo zgładził tak wielki Odkupiciel. Ta wina, którą też popełniłeś, nie tylko ten grzech pierworodny, ale którą popełniłeś w swoim życiu. Może masz taką winę, może masz taki grzech, który się boisz wyznać, może już cię tak przygniatają, może już od tylu lat. Nie bój się, Chrystus ją zgładził, pragnie uwolnić cię od tego i dać ci szczęście, którego nic dać nie może. Chce cię prześwietlić swoim światłem. Chce dać ci życie, które utraciłeś przez grzech. Tego ci życzę w te święta wielkanocne, które już coraz niedługo, ale teraz już też możesz tego doświadczyć. Już dzisiaj, już dzisiaj zaproś Chrystusa do, do swojego serca. Niech Bóg umocni cię swoim błogosławieństwem, niech napełni cię twoim, swoim Duchem Świętym. Przez to, przez to błogosławieństwo na koniec i w Kościele doświadczaj radości. Bardzo się cieszę, że mogliśmy się razem spotkać po raz kolejny tego wieczoru. Mam nadzieję, że to jakoś cię do Pana Boga zbliżyło. Jak tak, to prześlij to dalej, może komuś też to pomoże. W każdym razie trzymaj się, wszystkiego dobrego, życzę ci i przyjmij to Boże błogosławieństwo. Niech cię błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Z Bogiem i pa.